Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tibie. No dobrze, wracam do YouTube'a po bardzo długiej przerwie. Nie miałem ochoty grać w Tibię, yy, ponieważ... No ponieważ, dlaczego? Jak można nie, jak można nie grać w Tibie w ogóle przez pięć godzin? <laughs> Nie grałem, trochę mi się ona znudziła, nic więcej. Nie chciało mi się nagrywać także z przymusu tej serii, ponieważ to głupie się ogląda. Mm. Ale wracam do gry. Nabrałem ochoty, tym bardziej, że R S zniknął i niedługo dostanę jakieś Paladin Armor od siebie. Szukam teraz Great Fireball, o właśnie znalazłem, ponieważ wybieramy się na guardy. Te Great Fireballe są bardzo przydatne, ponieważ Dwarf Guardy są chyba, nie na pewno, ale nie obiecuję, ale są y, wrażliwe na ogień. W większych grupkach zdecydowanie może mi to się przydać. Hmm, Florentine. Y, o locie opowiem, jak tam dojdziemy, ale nie mam zamiaru was zanudzać dojściem tam, bo chyba każdy nawet y, dwudziesty level czy tam dziesiąty wie, jak dojść do guardów. No. A więc ja robię cięcie i do zobaczenia z-, za sekundę. Dla mnie to trochę dłużej. Cóż to jest za stworzenie? Starving Wolf! Jestem tak dobry z angielskiego, żeby to znaczy starving. Ale to chyba głodny wilk, mi się wydaje. I on mnie goni. I on jest zabójczy. A! Teraz, kiedy niebezpieczeństwo zostało zażegnane, mogę przejść do sedna sprawy. Czyli da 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 kopalnie krasnoludów. Ja pierniczę, ja siebie debila robię.
Dobra, kiedy już, już jestem w tej kopalni, muszę wyjść, żeby pokazać wam, w której. Ta jest moim zdaniem najbardziej opłacalniejsza. Spó- najopłacalniejsza. Spójrzcie na minimapę, gdzie ona jest. I wchodzimy w nieznane, albo raczej znane. Dobra, wymyśliłem mały konkurs, który jest wymyślony z nudów i na szybko. Ale chciałem zobaczyć, czy jesteście chociaż trochę aktywni i oglądacie to większość z was. Yy, otóż chciałbym wam was prosić o zrobienie pomysłu na nowy outfit, czyli no nowy wygląd mojej postaci, jak ona będzie wyglądać. Żebyście nagrali krótkie zdjęcie nawet, pokaz slajdów, jak ono ma wyglądać. Chcę, żeby był bardzo oryginalny, najzabawniejszy, może nie najzabawniejszy, to zależy. Żeby jakoś wyglądał konkretnie. Ten, który mi się najbardziej spodoba, zostanie wyróżniony w odcinku, co nie jest zbyt y, wielką nagrodą. No ale dla zabawy można się pobawić, nie? Dobrze, może przejdźmy teraz do odcinka. Yy, I idę sobie tędy. Używam dwóch y, z tych spearów małej ilości, ponieważ nie chcę marnować tych y, królewskich. Nie ma sensu na takie małe stwory, które i tak padają prawie że na hita. Co do moich skilli, sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem. Właśnie wypadł mi Dwarven Shield, czyli dosyć sprzedajny item. O, czy skuter. To jest tych gorymów. Widzicie, jest ich tutaj bardzo dużo, ale to są soldiera, nie guardy. Gdybym używał Royal Spearów, to zaraz by mi dwa się skończyły i tyle by było z godzinnego hancenia tych guardów. Dobra. Co wylatuje z tych mobków? Nie powiem może wszystkiego, ale powiem to, co się najbardziej opłaca sprzedawać. Czyli Chain Armor. Jeżeli macie wykonanego, wykonawa-, wykonanego Postman Questa, to to zbierajcie. Dla Paladyna czemu nie bolty? Mm, y, jak tu widzicie, także Soldier Helmet. To też się dobrze sprzedaje. Ja nie zbieram, ponieważ nie mam wykonanego, wykonanego Postman Questa i też nie mam yy, kapa do tego. Wypaduje, wypada także z nich Steel Helmet, co jest najopłacalniejszym z tego wszystkiego. Wypada także Iron Ore z guardów. Mm.
No. I właściwie to, co warto zbierać, powiedziałem. Jeszcze wypad, wypada z tego bodajże Warhammer, Warhammer, co sprzedaje się po jakieś sto dwadzieścia złotych monet. To w kwestii lootu. Teraz exp. Jaki jest exp? Dochodzi do jakichś, po dobrym rozgrzaniu licznika, dochodzi do jakichś siedemdziesięciu tysięcy. Widzicie, ładnie mi zasadził, ale to dlatego, że mam full atak i trochę dałem się zbloczyć przez te soldiery. Najlepiej nie chodzić tutaj na pałę. Na pewno nie niżej, bo ich jest tam w cholerę, dlatego warto powoli przechodzić między tunelami. Jak tu widzicie, mam kolejnego warda, który nie stanowi problem w pojedynki, ponieważ jest wolny, chociaż posiada dużą ilość życia, co sprawia, że nie jest on opłacalny dla rycerzy. Na rycerzy jest wiele innych miejsc, które są bardziej opłacalniejsze, a jak widzicie, mi skończyły mi się te głupie włócznie, dlatego teraz przechodzimy na te królewskie. No dobrze. Leather boots. Bardzo mi szkoda najbardziej tych bochów. <laughs> Tak z, pod, z nimi zapierdzielałem, ale to było śmieszne. Dobra. Zjedzmy sobie, zjedzmy sobie i idźmy dalej. Wiem, że czasami mówię takie bzdury, a to dlatego, że ciężko mi cokolwiek mówić o tym miejscu, bo wszyscy pewnie e, wiedzą, co tu się wyprawia. Nie mam pomysłów na, na powiedzenie czegoś ciekawego, może o to mi chodzi, no. Bo guardy wiecie, no. Przecież to jest miejsce, które wszyscy znają. Co tu można o tym mówić? Dobra, na początku jest dużo ich. Jeżeli mi się uda, to będą tylko dwa, ale zwykle jest ich pięć. Yy... A to dlatego, no trzy. Dobra. Dobra, padają. Niech, no widzicie, ile ich tu jest? Od razu wychodzi. Nie chcę się stąd iść, może... Nie, Fireballa się nie opłaca. No spokojnie to przeżyję, mam nadzieję. Jeszcze Eksurę gran jakoś. Eksura. Cholera. Nie idzie lepiej, ale... No dobra, nieważne. Mm. Cały czas kontrolujemy życie. Teraz mogę się już ruszyć. Dobrze. Specjalnie się nie ruszałem, ponieważ nie byłem dokładnie pewien, czy tam nie ma ich jeszcze z pięciu. To wiecie. Iron Ore. No, to leci po jakieś sto pięćdziesiąt.
Moje informacje nigdy nie są pewne. Ale to dlatego, że nie gram dużo w tą grę. I wiecie. I mój największy poziom to jest właśnie ten, który teraz oglądacie. Robię to tak spontanicznie. Przede wszystkim spontanicznie. Nie wiem dlaczego, ale niektórzy po prostu plują się na to i wyzywają mnie od dzieci Downa. Ostatnio nie, ale mówił, żebym nie nagrywał, bo nic o tej grze nie wiem. Ja wiem, że o tej grze nic nie wiem. A może nie kompletnie nic. Ale po co mi wiedzieć coś o nim, żeby czerpać, czerpać z niej przyjemność? To powiedzcie. Wy chyba też się śmiejecie, kiedy mówię jakąś bzdurę, a wy dobrze wiecie, że jest inaczej. I możecie napisać mi o tym w komentarzu, kiedy ja się ucieszę, ponieważ wiem, że ktoś to ogląda. No. Ja z tych guardów będę zbierał tylko Steel Helmety i Warhammery, ponieważ są najlepsze, nie licząc Soldier Helmetu, które nie sprzedaje się tak dobrze. Klatki, jak widzieliście, były niemiłe. Niemiłe. <laughs> Jeszcze Dwarven Shield, zapomniałem. Jak tutaj oczyścimy, to zaraz schodzimy na dół. Jeszcze niżej, tak, tam użyjemy fireball. Będzie niebezpiecznie. Yy, nie tak. Nie tak, nie tak, nie tak. Oj, oj, oj. Coś, coś mi się z klatkami dzieje. Nie wiem co, ale coś może mi się aktualizować. Ale nie jest to przyjemne. Chyba że kończy mi się miejsce na dysku, co jest też możliwe, ponieważ ostatnio nie kasowałem poprzednich odcinków z lenistwa. Dobra, exp leci. Ile już jest? dziewiętnaście ka. Nie za dużo, ale jak się rozkręci, to będzie dużo. White Mushrooms. Ostatni raz jak wracałem z tego miejsca, to miałem pięć steel helmetów i pięćset G P w backpacku, plus do tego jakieś Dwarven Shield. Starczyło kapa, bo miałem mało spearów. Dobra, teraz schodzimy tam niżej. Kupiłem sobie Stealth Ringa, jak widzicie, nowego, ponieważ zawsze on jest bardzo przydatny i jak jakiś peker cię goni, to wpadasz w hordę minionów, e, minionów, za dużo lola, i odpalasz ringa i wtedy wszystkie przerzucają się na niego. I nie tylko dlatego. Na przykład jak ekspię na D S-ach, to one mnie nie widzą i mam bezpieczeństwo, jakby coś, jak coś by źle poszło, to po prostu to zakładam. Mhm. Tu już jest... Nie, tu są tylko trzy. Tam gdzieś, tam jest dalej. Więcej ich. Tam na górze. Chociaż teraz ich nie jest wcale tak mało. Cztery.
Trzeba być ostrożnym. Jak net wyłączy, to jest pewna śmierć. Chyba że na chwilę. <laughs> No, giń, giń. Te Battle Hammer... O, to jest Battle Hammer. Się myli Battle Harm Hammer z Battle Axe. Pff, dlatego pewnie nie zbieram Battle Hammer, ponieważ myślę, że to jest <laughs> Battle Axe. Battle Axe nie wiem, czy przydaje. Dobrze, czy nie. Tutaj Fire Great Fireball będą musiały pójść w ruch. Yy, nie myliłem się, ale ich cztery, no pięć. Teraz tak bezpiecznie chodzę. No teraz, no. Tak, teraz będę musiała pójść w ruch. Właściwie o tym mówię. Wszystkie trzy użyłem. Teraz będzie mi łatwo ich kosić. No, zdychaj, proszę cię. Gin, dobrze. Ty też? No i dobrze. Na następny raz postaram się wziąć większą ilość, ponieważ one są, jak widzieliście, niesamowicie, nie, niesamowicie przydatne. Zaraz wam pokażę tutaj miejsce, gdzie jest Dwarf Hell. Jest to miejsce, gdzie można zdobyć różne przedmioty. Chyba Knight Axe. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tylko tak z widzenia tutaj. Pff, tam zszedłem, tam jest bramka od trzydziestego piątego levela, nie dajcie się zwieść. Jak tam zejdziecie, to o Jezu. Ja tam wyszedłem z Red H P. Tutaj. Do trzydziestego drugiego. Nie wiem, jak ma trzydziesty drugi level tutaj niby przejść. Wiecie, ile ich tam jest? Geomancery, wszystko nasrane. Guardy padają i się nie uśmiechają, ja. Chciałbym pozdrowić Marcin Super Atari, który poprosił mnie o to na Skype'ie. A więc pozdrawiam cię, bo to jest mój jeden z lepszych widzów. Nie wiem, czy jeszcze mam paru na pewno. Ale nie pamiętam ników, dlatego ich nie pozdrowię. Jestem zajęty, jak widzicie. Jeszcze chwilę tutaj zostanę, jak włączę nagrywanie. I właśnie zrobię to w tej chwili, ponieważ pokazałem wam to, co miałem pokazać, czyli spełniłem wymaganie odcinka. Odcinek nie był taki nudny. Pokazałem coś nowego, czego nie było na kanale. Może niekoniecznie nowego w Tibii. Ale miejmy nadzieję, że przyjemnie się mnie słuchało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Tibie. Yo, man.